My czasami patrzymy na, ten, na, na to nasze pudełko, czy na to nasze opakowanie, jakie piękne, <laughs> prawda?
Tak. Mhm.
Stawiamy go na blacie, pięć osób go już tam dotknie swoimi rączkami, takimi trochę utłuszczonymi po hamburgerze, pizzy albo po lodach. No i umówmy się, już ładne nie jest, nie? Więc my musimy myśleć z perspektywą tego, jak to będzie wyglądało po, nie wiem, dwudziestu dniach czy po dwóch miesiącach macania przez klientów. Czy to nadal będzie równie porządnie wyglądało? Jak to będzie wyglądało, jak spadnie na podłogę? O, to jest bardzo ciekawe pytanie.
Tak. Jak to będzie pracować w ogóle, nie?
Masz fantastyczny tester z kremem, naprawdę przecudowne opakowanie. Ups, spadło. No zdarza się, nie?
Mm.
Mnie spadło nieraz.
Mm, nie.
Znaczy w domu, nie w sklepie, w sklepie nie.
Mm,
Ale podnoszę i teraz no obiło się. No bo się obija, bo to taki materiał jest. To też trzeba być na to przygotowanym. Zwracam na to uwagę, dlatego że pamiętajcie, że to opakowanie, ten tester, te, te, to co leży na półce u klienta, to jest taki komunikat, hej, my tak wyglądamy, a teraz oceń naszą jakość. Więc jeżeli my nie zadbamy o jakość tego, co na zewnątrz, to niestety klienci mają podejrzenie, że to w środku też jakości nie będzie miało.